Ta analogia jest przydatna rzeczywiście. Te zaślubiny z Jezusem sprawiają, że, że On jest moim mężem i oblubieńcem i są pewne kryteria bycia mężem, tak? Pewne zasady, żoną. To, co sprawia, że ja jestem z nim w relacji, a co już jest no, nie do pogodzenia z tą relacją. No i taki znowu obraz, że, że idę sobie każdego dnia na spotkanie z kimś innym, z jakąś inną religią czy tam pomysłem duchowym, no sprawia, że ten mąż się zastanawia, ale o co chodzi, tak? No, bo ja schodzę z pewnej drogi, z pewnych zasad, tak? Zaczynam flirtować. No to jak, powiedzmy, no przepraszam, że akurat jest ten obraz kobieta, że to robi. No ale tak, jako Kościół, no idziemy i flirtuję z tym, z tym, z tym, z tym więcej, jeszcze więcej, bo mi się to podoba. No to jak to się ma do tego męża, tak? Do tego Jezusa? No on ochroni mnie, kiedy ja jestem w jego, w jego relacji, w relacji z Nim, to jeśli dbam o więź z Nim, tak? Jeśli jestem w jedności z Nim. A jak zaczynam flirtować więcej, nawet powiedzmy duchowo współżyć z jakimś innym wymiarem duchowym, to, no to się niestety to wszystko rozpada, tak? To cudzołóstwo duchowe sprawia, że ja jestem po, poplątany, poraniony, pokrzywdzony i, i, i to nie jest takie proste. No.